Spotkanie odbyło się w ramach ogólnopolskiego cyklu dotyczącego ochrony zdrowia psychicznego dzieci i młodzieży, a raczej jego braku. Dlatego za sprawą tak zwanych okrągłych stołów politycy Nowej Lewicy chcą zwrócić uwagę społeczeństwa na pogłębiający się problem w tym zakresie.
Dzisiaj spotykamy się w Bolesławcu, żeby przy okrągłym stole porozmawiać o problemach z psychiatrią dzieci i młodzieży. Chcemy szukać rozwiązań, które pozwolą nam później wypracować pewne standardy i rozwiązania, żeby problem, który dzisiaj jest ogromnym problemem, został w końcu rozwiązany.
Ten okrągły stół, bo to jest bardzo ważne określenie, nawiązujące oczywiście do tego pierwszego, najważniejszego w historii współczesnej Polski okrągłego stołu, ma służyć temu, żeby jawnie, publicznie mówić o tych problemach i prosić, żeby państwo, ale też bliscy, żeby wspierali młodych ludzi.
Na początku 2023 roku Fundacja Grow Space opublikowała raport na podstawie danych 16 komend wojewódzkich policji, z którego wynikało, mówimy o oficjalnych danych z komend głównych policji, że ponad 2000 młodych osób podjęło próbę samobójczą w zeszłym roku. To jest wzrost o 150% w porównaniu do poprzedniego roku, z czego 150 tych prób skończyło się śmiercią.
Tak być nie może. Dlatego o problemie ze wsparciem młodych osób trzeba głośno mówić i co najważniejsze, szukać skutecznego rozwiązania.
W lutym tego roku zainicjowaliśmy wielki okrągły stół w Warszawie w siedzibie Sejmu Rzeczypospolitej Polskiej, w którym wzięło udział ponad 100 osób reprezentujących około 40 organizacji, psychologów, psychoterapeutów, psychiatrów, ale też dyrektorów placówek i przede wszystkim młodych ludzi, którzy mówili o tym, z jakimi problemami stykają się na co dzień. I stąd wziął się ten pomysł, żeby zorganizować również lokalne okrągłe stoły, w czym Bolesławiec wziął udział.
Mamy problemy przecież w ogóle z psychiatrią. Generalnie psychiatrów jest za mało, a już mówimy o tym od dawna, dziecięcych to jest szczególnie mało, więc to jest potrzebne nam wszystkim bardzo i stąd ta nasza wielka prośba, żeby to był jeden z podstawowych tematów, którymi się państwo polskie zajmuje.
Musimy się nauczyć i nauczyć młodych ludzi, jak walczyć z hejtem w sieci. Lewica zawsze dopominała się o to, żeby walczyć z mową nienawiści, żeby państwo tworzyło skuteczne instrumenty, mechanizmy. No to jednak się jeszcze nie wydarzyło.
Ogółem ma się odbyć około 20 takich spotkań w różnych częściach Polski. Później w stolicy odbędzie się podsumowanie akcji wraz z prezentacją wniosków.